Szanowni Państwo, dzisiaj odniosę się do kwestii ryczałtów noclegowych, a mianowicie w ostatnich dniach Sąd Najwyższy wyemitował kolejną uchwałę, uchwałę, czyli w poszerzonym składzie, w składzie akurat w tym przypadku siedmiu sędziów Sądu Najwyższego. To jest bardzo rzadkie zjawisko, prawda, bardzo rzadka sytuacja, gdy to Sąd Najwyższy orzeka w składzie poszerzonym, innym niż trzyosobowym. Natomiast, proszę Państwa, tak też stało się w tym przypadku, a więc sąd uznał, że mamy do czynienia z sytuacją wyjątkową, nadzwyczajną. Trzeba dokonać pewnej korekty lub rewizji dotychczasowych orzeczeń w zakresie zasad wypłaty ryczałtów noclegowych i tak też stało się w tym konkretnym przypadku. W tej sytuacji Sąd Najwyższy rozstrzygał i zastanawiał się, czy strony stosunku pracy, czyli pracodawca i kierowca, w tym konkretnym przypadku mają prawo ustalić indywidualnie wewnątrz zakładowych źródłach prawa pracy, na przykład w umowie, w umowie o pracę lub jednostronnie w regulaminie wynagradzania, e, niższy wymiar e, ryczałtu noclegowego niż wynikałoby to z tabeli z rozporządzenia ministra pracy aktualnie z dwa tysiące trzynastego roku, który określa, że ten minimalny rozporządzeniowy, można by tak to ująć, wymiar musi wynosić co najmniej dwadzieścia pięć procent limitu. No i sąd w odpowiedzi na skargę do Sądu Najwyższego zajął się kwestią, czy faktycznie istnieje możliwość, żeby określić ten limit ryczałtu noclegowego nie na poziomie dwudziestu pięciu procent, ale na przykład dwudziestu procent, piętnastu procent, dziesięciu procent, pięciu procent, jednego procenta lub zero procent. No właśnie, czy można? Do tej pory, proszę Państwa, wiążąca była interpretacja Sądu Najwyższego z dwa tysiące czternastego roku, również uchwała siódemkowa Sądu Najwyższego, w której Sąd Najwyższy stwierdził, że jego zdaniem z treści artykułu siedemdziesiąt siedem pięć Kodeksu Pracy wynika, iż strony stosunku pracy nie mogą umówić się na wypłatę niższego wymiaru ryczałtów noclegowych niż dwadzieścia pięć procent. Również sąd stwierdził, że w regulaminie wynagrodzenia pracodawca jednostronnie także nie może uregulować tej kwestii w sposób odmienny niż przewiduje to rozporządzenie. Hmm. No i to, proszę Państwa, było bardzo kontrowersyjne orzeczenie. Pozwoliłem sobie dokonać szczegółowej analizy w ramach pisanej akurat pracy doktorskiej tego wątku, tego zagadnienia. I proszę Państwa, tutaj ta kniga, która leży przede mną, to jest właśnie moja praca doktorska, a w niej jeden cały rozdział poświęciłem wyłącznie temu odpowiedzi na to pytanie, na to zagadnienie, czy e, słusznie, czy miał rację Sąd Najwyższy twierdząc, że ryczałt noclegowy e, musi występować wyłącznie w wymiarze dwudziestu pięciu procent i nie może być na przykład obniżony do postanowieniami regulaminu lub umową pomiędzy pracodawcą a pracownikiem, na przykład do jednego procenta albo do wymiaru zero procent. Czy słusznie? Pozwoliłem sobie, proszę Państwa, w ramach tej pracy, więc żeby nie wdawać się w polemikę taką nienaukową, pozwoliłem sobie, proszę Państwa, na um, sporządzenie tautologii oraz równań logicznych. Możecie Państwo zapoznać się zarówno z tą tautologią, jak i równaniami logicznymi, proszę Państwa, na stronie, na naszym portalu w w w kropka jazda prawna kropka p l i tam komentuję ten wyrok, tą uchwałę Sądu Najwyższego i między innymi właśnie załączyłem część swojej pracy, w której na gruncie naukowym wykazałem, że Sąd Najwyższy w poprzedniej uchwale z dwa tysiące czternastego roku po prostu się mylił. Po prostu nie dokonał szczegółowej analizy przepisów i niesłusznie ocenił, że e, pracodawca nie może obniżyć poniżej dwudziestu pięciu procent limitu tego wymiaru ryczałtu noclegowego. Niesłusznie, prawda? Na gruncie naukowym to udowodniłem, a później przed Komisją Naukową Uniwersytetu zresztą Jagiellońskiego e, obroniłem tę tezę. E, I proszę Państwa, e, bardzo się cieszę, że ta e, moja praca na coś się komuś przydała, że wniosła coś, ta praca doktrynalna, naukowa, coś dobrego, coś pozytywnego do naszego codziennego życia. I w Sąd Najwyższy, mam nadzieję, że pod wpływem tej dość szeroko rozpowszechnionej argumentacji dokonał rewizji własnego oglądu i własnego osądu w tej kwestii i uznał, że strony mogą ustalić, bądź też pracodawca jednostronną czynnością w regulaminie wynagrodzenia może dokonać ustalenia niższego wymiaru ryczałtu noclegowego niż wynika to wprost z rozporządzenia ministra pracy i polityki społecznej. No więc, proszę Państwa, e, mamy pewnego rodzaju postęp. Nie chcę wartościować, czy to jest korzystne dla kierowców, czy to jest korzystne dla Przedsiębiorców transportowych. Z mojego punktu widzenia jako prawnika stało się coś bardzo pozytywnego i coś bardzo dobrego w sytuacji, w której wreszcie sąd orzeka zgodnie z treścią normy i jednocześnie wpisuje się w świat nauki, prawda, w kierunek wyznaczony przez świat nauki i, i problematyki rozstrzygniętej na gruncie naukowym, a nie na gruncie jakichś ocen emocjonalnych. I wszystko byłoby, proszę Państwa, można powiedzieć, w najlepszym porządku, gdyby nie jedna moja uwaga. Otóż, proszę Państwa, pamiętajmy, że jesteśmy po orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego w sprawie K jedenaście przez piętnaście i proszę pamiętać, że przepis, na podstawie którego Sąd Najwyższy wyemitował uchwałę siedmiu, w składzie siedmiu sędziów Sądu Najwyższego w zakresie ryczałtów noclegowych, tę, o której właśnie dzisiaj mówię, z, ta uchwała została wyemitowana w odniesieniu do przepisu, czy do de facto dwóch przepisów, paragrafu trzy i paragrafu piątego artykułu siedemdziesiąt siedem pięć Kodeksu Pracy, które to przepisy zostały wyeliminowane z porządku prawnego przez orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego. Ja nie do końca w związku z powyższym rozumiem, choć zgadzam się z tym, z istotą e, orzeczenia, zgadzam się z kierunkiem, w którym Sąd Najwyższy nareszcie po wielu latach dokonał naprawy własnego wcześniejszego mylnego orzecznictwa, a co najmniej niepoprawnego orzecznictwa. Zgadzam się z kierunkiem, ale ja pytam, o czym orzeka ten Sąd Najwyższy? W jakim zakresie? W odniesieniu do kogo? W odniesieniu do jakiego przepisu? Skoro przepis, ten konkretny przepis dla transportu w międzynarodowego transportu drogowego, dla pracowników, dla kierowców występujących, realizujących międzynarodowy transport drogowy, przecież przestał funkcjonować, przestał istnieć. To znaczy ten artykuł siedemdziesiąt siedem pięć, paragraf trzy i pięć, na podstawie których można dokonać uregulowania zasad wypłaty ryczałtów noclegowych, jest wiążący dla kierowców transportu krajowego oraz dla wszystkich innych pracowników dowolnych innych branż. To jest oczywiste. Ale przecież przestał obowiązywać w wyniku orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego dla pracowników, dla kierowców międzynarodowego transportu drogowego. W związku z powyższym ja naprawdę póki co nie rozumiem e, Jak w ogóle, na jakiej zasadzie Sąd Najwyższy dokonał tego rozstrzygnięcia. Ja oczywiście przypuszczam, co Sąd Najwyższy mógł zakładać. Nie mamy jeszcze, proszę Państwa, jak na razie uzasadnienia tego, tego wyroku. Czekam z niecierpliwością. Jestem pewien, że spotkam tam, w tym, przeczytam w tym uzasadnieniu, iż Sąd Najwyższy założył, że skoro mamy orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, które jest orzeczeniem zakresowym, to najprawdopodobniej, ale to jest kwestia na razie moich przypuszczeń, Sąd Najwyższy uznał, że owszem, wszystkie przepisy, które zostały usunięte z porządku prawnego, razem w związku jeden z drugim przestały obowiązywać i zostały wyeliminowane z porządku prawnego, ale każdy z nich z osobna jednak, proszę Państwa, funkcjonuje. Prawdopodobnie, no bo nie widzę innej możliwości, Sąd Najwyższy oparł się na takim założeniu. I proszę Państwa, możemy się oczywiście na wszystko umówić. Możemy się umówić, że po orzeczeniu Trybunału, że skutkiem orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego jest wyeliminowanie wyłącznie grupy przepisów, jako grupa cała, jako, jako cała grupa. Ale możemy się umówić, że jest to wyeliminowanie przepisów nie tylko jednego w związku z drugim, drugiego w związku z trzecim, czyli grupy, ale też każdego z osobna też. Każdy z osobna też może być wyeliminowany. Możemy się na to umówić, prawda? No możemy się przecież, to jest prawo, możemy się umówić na niemalże wszelkie zasady, które e, ustalimy e, i niemalże wszelkie zasady, które zaakceptujemy, prawda, za pośrednictwem naszych e, przedstawicieli, czyli posłów, senatorów, ogólnie mówiąc parlamentarzystów. E, możemy się umówić na każde takie zasady. Ale jeżeli się nie umawialiśmy na żadną z tych zasad, to należałoby, proszę Państwa, odwołać się do pewnych wytycznych i standardów określonych przez świat nauki, przez doktrynerów prawa, między innymi doktrynerów prawa konstytucyjnego, także przez praktyków y, prawa konstytucyjnego, między innymi sędziów Trybunału Konstytucyjnego. No to odwołajmy się, proszę Państwa. Osobiście uczestniczyłem w konferencji w Warszawie, w której uczestniczył, prelegentem był pan prezes, były prezes Trybunału Konstytucyjnego Jerzy Stępień, który w pierwszym wystąpieniu wspomniał i podniósł kwestię taką, że w jego ocenie, w jego opinii Orzeczenie zakresowe owszem usuwa całą grupę przepisów, ale także każdy z nich z osobna. Przynajmniej ja tak zrozumiałem wypowiedź pana prezesa Stępnia, a wydaje mi się, że powtórzył tę kwestię przynajmniej trzykrotnie, więc wydaje mi się, ale oczywiście nikt nie jest nieomylny, wydaje mi się, że dobrze ją zrozumiałem. No i teraz pozwoliłem sobie, proszę Państwa, dokonać weryfikacji, czy to, stano, czy to stanowisko pana prezesa Stępnia, prezesa Trybunału Konstytucyjnego i sędziego, który chyba wie najlepiej, czy orzeka o grupie przepisów wyłącznie, o usunięciu grup, co do usunięcia grupy przepisów, czy co do usunięcia każdego z przepisów z osobna. No chyba jako orzekający wie najlepiej, prawda? Twierdził, że uważa, że owszem, skutkiem orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego jest wyeliminowanie zarówno grupy, jak i poszczególnych przepisów. Ale sprawdźmy, pozwoliłem sobie sprawdzić, proszę Państwa, co na ten temat mówi doktryna, przedstawiciele, znamienici przedstawiciele doktryny prawa konstytucyjnego. I proszę Państwa, ze zdumieniem e, zauważyłem, że te opinie pana prezesa Stępnia i przedstawicieli naprawdę wybitnych, wybitnych przedstawicieli prawa konstytucyjnego są, proszę Państwa, zbieżne. Są zbieżne. Otóż ja przynajmniej, mnie przynajmniej nie udało się e, znaleźć potwierdzenia dla tezy, jakoby e, wśród oczywiście e, tych przedstawicieli doktryny prawa konstytucyjnego, z którymi, z których treść, tekstami się zapoznałem. Ale nie udało mi się znaleźć takiego, e, takiego stanowiska, z którego by wynikało, że skutkiem orzeczenia zakresowego Trybunału Konstytucyjnego jest wyeliminowanie wyłącznie całego bloku przepisów, które pozostają sobą w związku, bez wyeliminowania ich poszczególnych przepisów, poszczeg- jako poszczególne przepisy, bez wyeliminowania ich jako poszczególne przepisy. Ja nie znalazłem takiego potwierdzenia. Przypuszczam oczywiście, że, czy mogę przypuszczać, że Sąd Najwyższy w ogóle dokonując orzeczenia i emisji tej uchwały w składzie siedmiu sędziów Sądu Najwyższego, to proszę Państwa, być może dokonał właśnie takiej takiej wyekstraktowania takiej konstrukcji, bo w każdym innym przypadku, bo w każdym innym przypadku w ogóle nie powinien dokonywać rozstrzygnięcia przedmiotowej kwestii, uznając, że jest ono bezprzedmiotowe, bo nie można orzekać co do przepisu, który został wyeliminowany ze skutkiem ex tunc, czyli jakby można powiedzieć de facto wstecznym, z porządku prawnego dla kierowców międzynarodowego transportu drogowego. Bo jeszcze raz powtórzmy, dla wszystkich innych pracowników oraz innych kierowców, czyli nie międzynarodowego transportu drogowego, te przepisy nadal są wiążące. Więc podsumowując, jestem oczywiście niezmiernie zadowolony, jestem niezmiernie wręcz szczęśliwy, proszę Państwa, że ta, te kilka lat mojej pracy naukowej w tym konkretnym obszarze przynosi pozytywny i pożądany efekt, że Sąd Najwyższy zaczyna dostrzegać, że popełnił błąd, że ta praca, którą włożyłem i propagowanie tej wiedzy przynosi efekt, to jest tylko z pozytywnym skutkiem dla polskiego prawa. No ale proszę Państwa, i, i dla polskiego prawa, i dla w ogóle środowiska prawniczego, i środowiska sądowego, i dla budowania pewnego poczucia szacunku dla, do sądów i dla nas, obywateli. Jest to element niezmiernie pozytywny, żeby te orzeczenia, które zapadają, zwłaszcza przed Sądem Najwyższym, który powinien być taką i jest taką instytucją, taką powinien być kotwicą, taką ostoją szacunku, żeby one były przewidywalne i żeby były zgodne z treścią normy, a nie kontralegem, prawda? W związku z powyższym bardzo, bardzo się oczywiście cieszę, że to orzeczenie zapadło, a z drugiej strony jest, czekam z niecierpliwością, proszę Państwa, na uzasadnienie i z niecierpliwością, i z, jednego, i z jednej strony, a z drugiej strony z pewnego rodzaju niepokojem, że być może to orzeczenie, które zmierza w dobrym kierunku, być może znowu zapadło poza e, obowiązującym stanem prawnym. To nie może być tak, że naprawiamy, staramy się wyjść twarzą i naprawiamy jeden element, ale e, naruszamy jednocześnie, może e, nie doszacowujemy, a, a może nie, nie, nie pozostawiamy bez szacunku inne zasady orzecznictwa i, i wykładni prawa i inne orzeczenia, w tym orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego. Bardzo Państwu dziękuję. Taka jest moja na gorąco uwaga. Jeżeli Państwo posiadacie inne uwagi, to bardzo będę Państwu wdzięczny. Życzę miłego dnia. Zapraszam do oglądania kolejnych moich wideoblogów i poprzednich wideoblogów. Jeżeli Państwu podobał się wideoblog, proszę łapka w górę. Zapraszam do subskrypcji. Wtedy będziecie Państwo informowani o każdym kolejnym moim filmie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia.